Siemano ludziska, z tej strony Sebolek i witam was serdecznie w kolejnym odcinku Gothica. Znajdujemy się właśnie na murach Faring. Wow. I zaraz się udamy właśnie w stronę Nordmaru. Tak, to będzie trzecia i ostatnia kraina w Gothicu. Uhuhu. Coś tutaj laguje ładnie. Ale to, jak wiecie, wina Gothica i tylko wyłącznie jego. <clears throat> Ale trudno. Damy jakoś sobie radę, nie? Z tej strony jeszcze nie podchodziłem do Nordmaru, szczerze mówiąc, więc <clears throat> nie wiem dokładnie, gdzie wyjdziemy. Sprawdziłem sobie wcześniej na mapce, ale nie jestem pewien, gdzie to będzie. Możliwe, że wyjdziemy w jednym z komnat prastarych wojowników z Nordmaru. Oho, jakieś ognisko. Może orkowie? Nie, nie, nie. Jakiś Nordmarczyk. Porozmawiamy z nim.
Przybywasz z Faring?
Tak.
Tak.
Dobra, możesz mi pomóc. Ścigam złodzieja.
Potrzebujesz pomocy?
Owszem, przyszedłem tu tropem złodzieja. Ukrył się w mieście, a mnie nie wpuszczają tam orkowie.
<laughs> Ja ci tego złodzieja już zabiłem, więc kogo kradziono?
Kogo okradziono?
Mnie! Ktoś napadł mnie w nocy i okradł. Myśleli chyba, że nie żyję, ale nie mam zamiaru ułatwiać życia złodziejowi.
Pewnie Ali. Ten pustynny...
Odzyskam mój kamień.
Co skradziono?
Co skradziono?
Nie, kamień.
Kamień przodków. Dziedzictwo naszych ojców.
Kamień przodków? Co to takiego?
Magiczny kamień. Dzięki niemu można zdobyć moce zmarłych.
Brzmi nieźle.
Tylko brzmi. Martwi wcale nie śpią i nie wpuszczą cię do swych grobów. Trzeba z nimi walczyć, a ja wolałbym potykać się z tuzinem orków niż z duchem.
Po co ci kamień przodków?
Jestem zabójcą orków z klanu ognia. Mam zaczerpnąć z niego moc jego twórcy i wykorzystać ją do walki z orkami.
Okej, moc trupa.
Moc trupa? O co tu chodzi?
Twórcy kamieni przodków pragnęli strzec Nordmaru również po swojej śmierci. Właśnie dlatego je stworzyli.
<laughs> Aha, rozumiem. Kim jest ten złodziej?
Kim jest ten złodziej?
Grubas w sukience. <laughs> Pochodzi z południa. Tam pustynię pokrywa piasek, nie lód.
Masz na myśli Alego.
Tak, właśnie tak się nazywa.
Przyniosę kamień przodków.
Pośpiesz się, duchy umarłych nie odpoczywają.
Oto twój kamień przodków.
No i mamy zaliczone zadanie.
Doskonale. Nie wiem jednak, czy sobie z tym poradzę.
Z czym?
Z wejściem do jaskini. Nie jestem tchórzem, ale kiepsko się czuję w roli tucznika idącego na rzeź. Zatrzymam kamień i poczekam w pobliżu jaskini. Jest tam taka chata. Jeśli zechcesz, możemy pójść razem.
<laughs> Okej, pójdę z tobą.
Pójdę z tobą.
Daj znać, kiedy będziemy mogli ruszyć.
Chodźmy.
Chodźmy.
Będziemy mieli kompana, bo szczerze mogę się pogubić w całym tym Nordmarze, a zawsze mieć jakiegoś przyjaciela w podróży. To same plusy, bo pomoże nam w walce i oczywiście służy nam jako przewodnik po krainie. Okej. No teraz no szczerze mówiąc nie wiedziałem, gdzie iść, bo jak widzicie, jest wszędzie śnieg i żadnych ścieżek. I to jest troszeczkę przykre ze strony Nordmaru, że nam tak utrudniają samą rozgrywkę, ale to nawet dobrze, że nie musimy iść samymi szlakami.
Ty nic.
Włochaty nosorożec? Nie walczyłem jeszcze z takim.
Pokaza. Nikt nie będzie za tobą tęsknił.
Okej, no to sobie pozbieramy tutaj <clears throat> łupy <laughs> z walki, bo naprawdę zacięta walka. Jak widzicie, tu są naprawdę ogromne stada wszelakich istot, bestii i tym podobnych. I mogą być problemy.
Tych bestii jest więcej!
Lodowy wilk. Okej, widzę, że nie są znów aż tak trudne, tylko gorzej jak wpadniemy w stado i one zaczną nas wszystkie naraz atakować, to może się robić nieprzyjemnie już. Dobra, idziemy. Zobaczę sobie na mapie w ogóle, gdzie się znajdujemy, bo naprawdę chciałem sobie mniej więcej... Aha, tutaj, okej. Mniej więcej ogarniam. Aha, są tu jakieś ścieżki, tylko naprawdę mało widoczne. Okej, na przykład z taką grupą bizonów to lepiej nie zaczynać. Wow, tygrysek. I naprawdę nieprzyjemne są tutaj lagi. <clears throat> Chyba największe, jakie dotychczas spotkałem w Gothicu. Ale musimy sobie dać jakoś radę. Już tam niedużo zostało do zakończenia samej serii. Dobra, chodź, powalczymy sobie.
Tych bestii jest więcej!
Okej, i tu jeszcze powinno być gdzieś... Nie ma? Tylko jeden? Dobra, okej. To leć. Nie wiem, że się zwiesiłeś, chłopie. Aha. Uhuhu, jak dużo odebrałem mu życia z łuku. Dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Okej, ładnie, tylko nie wiem, co się z naszym przyjacielem stało, bo nieco się... Haha, nie wiem, z kim on walczy. Czy co? Zapiszę sobie. Po prostu go lekko czepnę, jeśli będę w ogóle w stanie.
Nie. Nie. Trudno, no to idziemy bez... Aha, to jest ta kopalnia. Rozumiem, on wcale mi nie jest mi wcale tam potrzebny, bo mogę sobie sam z tym poradzić, myślę. To będzie pierwsza jaskinia przodka. Przodka z Nordmaru, o tak to ujmijmy. Zobaczymy, co nas tutaj czeka. Aha, oczywiście szkielety, z którymi już mieliśmy parę razy do czynienia. Najwięcej chyba w Gocie, z tego co kojarzę. Nie, na pustyni. Gdzie były te <clears throat> wszystkie... Nie, tylko nie łuk. <laughs> Tylko nie łuk. No, to jest najgorsze. Dobra, może nieco się wycofajmy. I zjedźmy ich pojedynczo. O, szybszy, szybszy. Dobra, się wycofamy. Uhuhu. Ile was tu jest? Tumy. Dobra, ale mniejsza z tym, damy sobie radę. My zawsze sobie dajemy radę. Stejka walniemy, żeby troszeczkę przyswoić siły. I idziemy dalej.
Tych bestii jest więcej.
No i dobra, w końcu się nam... A nie. <laughs> Już myślałem, że nasz przyjaciel już się odwiesił, ale jednak się myliłem. A nie, ruszył się nieco. Może. Może jeszcze jest nadzieja dla niego. <laughs> Ale no, jak na razie dajemy sobie sami radę. Za chwilę przejdziemy do samych tych orków, łuczników, a czyli orków, szkieletów, łuczników. Całe szczęście, że oni się nie wywracają. <laughs> Są, widzę, <laughs> z mocnej kości. Dobra, jeszcze nam 4 zostało. Miejmy nadzieję, że sobie damy radę bez używania żadnych mikstur. Od tego momentu oczywiście, bo już zużyliśmy jedną w walce z nimi. Już się robi noc, widzę, na zewnątrz, ale <clears throat> to nam w niczym nie przeszkadza. I jedziemy, ładnie. Okej, dosyć doświadczenia nam wpadło za nich. Podjemy sobie nieco stejków i wejdziemy do samej komnaty i zobaczymy, co nas ukrywa. Może jakieś fajne przedmioty. Jeśli chodzi właśnie o tę moc przodków, to nie wiem, o co dokładnie z tym chodzi. Czy można to jakoś aktywować? I co w ogóle to daje? Nie wiem, czy zapisywałem, więc teraz wolę to jeszcze raz uczynić. Okej. Nie jest znów tak ciemno, żebyście nic nie mogli zauważyć. Tu jest jakaś lodowa ściana, przez którą na pewno nie przejdziemy. I kolejne grupy szkieletów. Dosyć duża ta grota, myślałem, że to będzie tylko po prostu jedna komnata i nic więcej. A tu naprawdę mnie mile zaskoczyli.
O Jezus, ile tego jest. Chwilę, tu jakiś mag wyskoczy, będzie raz, dwa po mnie. Ale mną czepią. <laughs> No nie, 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 idziemy stąd. <clears throat> Uhuhu, ale was tu jest. Koledzy. Dobra, wbijamy się w całą tą grupę i... <laughs> Dobra, nie, to nie był dobry pomysł. Wycofajmy się nieco. Nie, to trzeba już zatankować życie to nieco. Bo już krucho nieco było. Okej. Odejdziemy sobie na bezpieczny dystans, jeśli nam pozwolą oczywiście. I zaczniemy dalszą rzeź. <laughs> Jakie to jest piękne, jak ja to kocham, jak mnie atakuje 10 przeciwników naraz. Tak, nic, ani tak. Teraz najgorsze są te kucia, ich takie nabicia na miecz. No, dajcie mi go zabić. Okej, sobie podjemy nieco stejków. <clears throat> Naprawdę walka z dużą grupą, z dużą liczbą przeciwników to jest udręka w Gothicu, ponieważ nie mamy jak nawet sparować tych uderzeń, jak nas obejdą dookoła. To musimy się po prostu zdać na szczęście. Na los szczęścia, bo inaczej to naprawdę nie jesteśmy naprawdę odpowiedzialni za to, co się w danej chwili stanie. Nie ma nawet tutaj <clears throat> sparować wszystkich uderzeń. To jest normalne nawet. Nie mamy tarczy wokół ciała, tylko po prostu z jednej strony, więc ja to rozumiem, ale szkielety są bez mózgu. <laughs> Więc nie powinni atakować w grupie, nie? Pojedynczo, pojedynczo. <laughs> No taką solówkę, nie? Okej. Jeszcze ich niedużo, ale jednak jeszcze są. Okej, pek. No dawaj, dawaj. Okej. A tu doświadczenia wpada. <laughs> Nie wiem czy... Nie no, na pewno z 50 szkieletów zabiliśmy. Nie no, w okolicach 50. Okej, dobra, stejki.
No, dosyć sprawnie nam tu idzie. Na razie nie zaliczyliśmy żadnego zgona. Kontrolnego wipe'a. <laughs> Okej, i podbiegniemy sobie i zobaczymy, co oni w ogóle tam mają. Co to jest? Ejnar. A da się jego z łuku, fajnie. Koksu taki, idzie powoli, szeroki. <laughs> Zobaczymy, kto jest lepszy, chłopie. Dobra, najpierw szkielety. Później sam Ejnar. Myślę, że nie będzie sprawiał problemów. Jakaś pipeczka słaba. Tylko ładnie się broni z tego widzę. <clears throat> Dobra, koniec tego. <laughs> Postawił na defensywę, widzę. To dam ci się wyprowadzić jakiś, no. Nie, nie dam ci. Szeroki miecz, okrągła tarcza. Ejnar. I co tu masz? Hełm. Ejnar miał na sobie ten hełm podczas swej walki z orkami. Okej, bardzo fajnie, że w ogóle możemy zdobywać jakieś artefakty samych przodków. I sprawdźmy, czy on jest w ogóle lepszy od naszego dotychczasowego. Tak, znaczy się nawet dla mnie lepiej, ponieważ ja tam nie zważam na obrażenia zadawane przez lód, ogień i tym podobne. Jakoś sobie radzę z tym. Okej. Magiczny piedestał. Myślę, że wam może nieco pochodnią rozjaśnię tutaj wszystko, co się będzie działo. Bo tu widzę, jest coś do zrobienia.
Na skale napisano: tu spoczywa Ejnar. Pod spodem jest otwór, w który można coś włożyć.
Nie mamy co włożyć tam. To problem. Zobaczymy, czy tu będzie jakiś kamień. Czy coś, żeby można było... Ho, ho, ho! Ale to widzę nie jest znów tak dobre, <laughs> jak sobie myślałem. Okej. <clears throat> To musimy poszukać coś, czy możemy w ogóle zapchać nam ten otwór. Nie wiem, co nam może do tego posłużyć. Ale jeszcze się rozglądnijmy nieco po tej jaskini. Ale... O, mnóstwo złota. Okej, to sobie to weźmiemy. No, przesuń się. No.
Jeszcze raz, zobaczymy. Jeśli nam się nie uda, to po prostu wrócimy. No i co to dało? No co to dało, to ja nie wiem. Grobowiec Ejnara. Okej. Aha! Bo ten kamień właśnie ma przy sobie <clears throat> Radgar. My go właśnie oddaliśmy po zabiciu Alego, który posiadał właśnie ten kamień. I teraz jest problem. Nasz kolega się ściął. No dobra, chyba się odciął. Nie wiem, zobaczymy. Okej.
Dobra, jesteśmy. Oto grobowiec. Ale ja tam nie wejdę. Nad jaskinią stoi chata. Na razie tam się zatrzymam. Pedar to mój dobry przyjaciel.
Mam hełm Ejnara.
Nikt ci nie zarzuci braku odwagi. Skoro udało ci się zdobyć ten hełm, masz też prawo go nosić. Noś go z dumą.
Kto spoczywa w tym grobowcu?
Ejnar, wielki wojownik z mego klanu. Orkowie wciągnęli go w zasadzkę. Nie miał szans, ale przed śmiercią zabił jeszcze 30 napastników.
Kiedy nastąpił ten atak?
Dawno temu. Mimo to czyny Ejnara wciąż sławi się przy ogniskach mojego klanu.
Nie zawracaj mi głowy.
Ale oddaj mi kamień. <laughs> Dobra, myślę, że w tym odcinku zakończymy. Znaczy w tym miejscu zakończymy odcinek. Mamy za sobą nieco długą walkę ze szkieletami. Oczywiście zrobiliśmy hełm, który naprawdę podwyższał nam nieco atrybuty, więc jest w miarę fajnie. Podoba mi się dosyć ta kraina, ze względu na takie bonusy, jakim są grobowce. Tak więc do zobaczenia.